W najbliższą sobotę, dziesiątego listopada, w Spółdzielczym Domu Kultury S E M przy ulicy Parzęczewskiej dwadzieścia jeden w Zgierzu o godzinie siedemnastej odbędzie się trzynasta aukcja dzieł sztuki, z której całkowity dochód będzie przeznaczony na budowę hospicjum stacjonarnego imienia Jana Pawła drugiego w Zgierzu. Serdecznie zapraszamy.
Witam Was Karolina.
I Marcin.
Od września gościmy w Państwa domach.
Każdy odcinek to nowa metamorfoza. Jesteś niezadowolona ze swojej fryzury? Zgłoś się do nas, a nie pożałujesz.
Piszcie na adres podany na dole ekranu.
I pamiętaj, nie zadzieraj z fryzjerem.
Nie zadzieraj z fryzjerem.
Beata Piechota, witam Państwa w środowym wydaniu programu lokalnego. Tradycyjnie rozpoczynamy od wydarzeń. Szykują się duże zmiany w strukturze funkcjonowania Zgierskiego Miejskiego Ośrodka Kultury. Do tej pory Centrum Kultury Dziecka było jego filią. Teraz ma się ono od niego oddzielić, by móc stać się odrębną instytucją, o czym dyskutowano na ostatniej sesji miasta. Co sądzą o pomyśle dyrekcja i pracownicy placówek? O tym w materiale. Zamiar dokonania podziału samorządowej instytucji kultury może dziwić i nasuwać pytanie, czemu ma to służyć.
Tak naprawdę nasza działalność to jest trochę coś innego niż to, czym zajmuje się Miejski Ośrodek Kultury. No my zajmujemy się edukacją kulturalną tych najmłodszych, bo dzieci już, już trzyletnich, czasem nawet niespełna trzyletnich. Myślę, że to, że my na pieczątce nie będziemy mieli filia, dla mieszkańców nie ma większego znaczenia.
Choć światełko na wspólną przyszłość Centrum Kultury Dziecka i Miejskiego Ośrodka Kultury gaśnie, to jednak nadzieja na lepszy los pozostaje, przynajmniej po stronie C K D.
Będziemy działać już osobno, będziemy działać na własnych warunkach, będziemy działać tylko wszelkie sukcesy, jak i porażki będą już tutaj na nas oddziaływały.
Myślę, że to będzie bardzo twórcze i ja w ogóle uważam, że wszelkie zmiany są twórcze, a już na pewno w Centrum Kultury Dziecka.
Nowo powstała instytucja prowadziłaby gospodarkę finansową na zasadach określonych dla instytucji kultury, posiadałaby osobowość prawną oraz otrzymywałaby dotacje z budżetu miasta. I jeśli właśnie o fundusze chodzi, to Miejski Ośrodek Kultury ma tutaj obawy, czy korzyści z rozłączenia nie będą tylko jednostronne.
Zastanawiać się nad tym, jakie, jakie są koszty finansowe, jakie są finansowe sprawy i jakie są koszty organizacyjne. No, czy to, czy to będzie lepiej, czy, czy, czy gorzej.
Do tej pory to w Miejskim Ośrodku Kultury prowadzono księgowość Centrum Kultury Dziecka.
Samodzielna jednostka musi posiadać administrację na przykład chociażby, no więc zastanawiam się, jak to będzie rozwiązane, żeby, żeby no na przykład koszty administracji nie spowodowały, że zmniejszy się, zmniejszą się pieniądze na działalność.
Wszelkie inicjatywy przeznaczone dla najmłodszych pojawiające się w M O K-u przesuwane były do C K D.
Jeżeli ktoś mówi na przykład, że Miejski Ośrodek Kultury nie, robi mało rzeczy dla dzieci, to wtedy odpowiadam, Miejski Ośrodek Kultury posiada filię, która się nazywa Centrum Kultury Dziecka i tam właśnie odbywają się wszystkie rzeczy dla dzieci.
Teraz Miejski Ośrodek Kultury nie będzie mógł poszczycić się dokonaniami swojej filii. Wiele zmian, ale czy i korzyści? To się okaże. Jednak jako zgierzanie powinniśmy mieć chyba na uwadze, że choć misja C K D się nie zmieni, to jednak kolejna odrębna placówka kulturalna na terenie miasta może brzmieć dumnie. I przechodzimy do tematu medycznego. Wojewódzki Szpital Specjalistyczny w Zgierzu jest zadłużony. Choć mógłby przyjmować połowę pacjentów więcej i tym podreperować swój budżet, to przeszkodą są jednak zbyt niskie kontrakty z Narodowym Funduszem Zdrowia. Zgierscy samorządowcy chcą wspólnymi siłami zmienić tę sytuację. Szczegóły zna Agnieszka Zaręba.
Zgierski szpital zadłużony jest na osiemdziesiąt milionów złotych. W celu poprawy sytuacji placówki radni podjęli uchwałę, w której wyrażają poparcie dla zwiększenia wysokości kontraktu z N F Z w dwa tysiące trzynastym roku.
Żeby przy kontraktowaniu nowych usług na usługi zdrowotne dla naszego szpitala było więcej pieniędzy. Posiadamy taką informację, że kontrakt jest zbyt mały na świadczone usługi przez Szpital wojewódzki.
Ale na tym nie koniec. Również przedstawiciele ościennych miejscowości wystąpią do N F Z z prośbą o zwiększenie kontraktów dla zgierskiego szpitala.
Zwróciłam się do pana burmistrza miasta Ozorkowa, do miasta Aleksandrowa. Rada Powiatu również podjęła stanowisko w tej samej sprawie i prosiłam również o to, żeby miasto Stryków i, i miasto Głowno również podjęli taką uchwałę, dlatego że uznałam za stosowne, ponieważ nie tylko mieszkańcy Zgierza korzystają z tego szpitala, ale mieszkańcy całego powiatu.
Zgierski szpital ma odpowiednie zaplecze i fachowców, jednak na opiekę nad większą liczbą chorych brakuje pieniędzy.
Szpital pracuje na trzy czwarte swoich możliwości, głównie z powodu właśnie tych wielkości kontraktowych, które Narodowy Fundusz Zdrowia chce, że tak powiem, zakupić w szpitalu.
Możliwości leczenia chorych są dużo większe niż zezwalają na to kontrakty. To jest przyczyną wielu przykrych zdarzeń, takich jak konieczność przesuwania terminów przyjęć, ograniczenia przyjęć i długie w związku z tym kolejki.
Dodatkowo pogarsza się sytuacja szpitala, bo dług rośnie.
Koniec sierpnia praktycznie mieliśmy pięć milionów, pięć milionów nadwykonań. W sytuacji, kiedy na części oddziałów zabiegowych są wstrzymane przyjęcia planowe. Także to pokazuje jak gdyby no, skalę problemu. Z jednej strony jest możliwość, z drugiej strony my po prostu nie wykorzystujemy tych możliwości z powodów tych limitów.
Zwiększenie kontraktów jest niezbędne do dalszego funkcjonowania placówki.
Przy obecnych kosztach szpitala możemy tymi samymi środkami wykonać więcej operacji, wykonać więcej procedur leczniczych, co zwiększy przychody szpitala i pozwoli zbilansować się szpitalowi. Dziwię się, że do tej pory nikt na ten pomysł w N F Z nie wpadł.
Czy wpadnie w przyszłym roku? O tym przekonają się pacjenci zgierskiego szpitala na początku stycznia.
Wysokość dwóch schodków to dla osób zdrowych przeszkoda praktycznie niewidoczna. Dla poruszających się na wózkach często bariera nie do pokonania. W Zgierzu zorganizowano akcję mającą uświadomić, że organizacja przestrzeni publicznej pozostawia wciąż wiele do życzenia.
dwudziestego szóstego października pod Centrum Obywatelskim przy ulicy Długiej zaroiło się od młodych ludzi. Część z nich usiadła na specjalnie przygotowanych wózkach inwalidzkich, reszta pomagała siedzącym pokonać najprostsze przeszkody architektoniczne. Oczywiście to nie zabawa.
W dniu dzisiejszym spotkaliśmy się na akcji Przestrzeń Publiczna Dostępna dla Wszystkich, organizowanej przez nieformalną zgierską grupę Amnesty International, działającą przy Centrum Kultury Dziecka. Jest to akcja polegająca na poruszaniu się na wózkach inwalidzkich w przestrzeni publicznej, w przestrzeni miejskiej.
Organizatorzy akcji wraz z zaproszonymi gośćmi próbowali na własnej skórze przekonać się, czy łatwe jest poruszanie się na wózku po głównej ulicy Zgierza. Z góry podejrzewano, że przestrzeń miejska nie jest przystosowana dla niepełnosprawnych.
Na ulicach mało widzimy osób w ogóle niepełnosprawnych, które się poruszają na wózkach. Doszliśmy do wniosku, że to jest spowodowane tym, że ta przestrzeń publiczna jest dla nich niedostępna. Jak jest coś niedostępne, to z niej po prostu nie korzystamy, bo nie mamy jak.
Sprawdzano nie tylko równość chodników i wysokość krawężników. Pod lupę wzięto budynki użyteczności publicznej, między innymi pocztę, bank, gmach policji. Niestety nawet gdy placówka wyposażona była w system pomagający niepełnosprawnym, uruchomienie go zajmowało bardzo dużo czasu.
Tutaj korzystałam z tego dzwonka i dopiero państwo musieli tam iść interweniować, bo no nie wiem, nie słychać tego dzwonka. Ja tutaj już stoję, nie wiem, z dziesięć minut dzwonię.
Teoretycznie miejsca, które są, powinny być przystosowane, jest, są to przystosowanie pozorne, ponieważ jak według tego, co sprawdzaliśmy, nie mają w ogóle możliwości, żeby się dostać.
W akcji nie uczestniczyli niepełnosprawni, pytamy więc teraz o zdanie osobę, którą problem dotyka osobiście. Pan Andrzej dostrzega pozytywne zmiany w naszym mieście, choćby podjazdy w nowo budowanych sklepach, zwraca natomiast uwagę, że dla niepełnosprawnego najtrudniejszym krokiem jest samo wyjście z domu.
Często z braku funduszy nieprzystosowanego do przebywania w nim osoby upośledzonej ruchowo. Akcentuje też jeszcze jeden aspekt.
Możemy mówić o pokonywaniu barier architektonicznych, jeżeli mamy pieniądze, jeżeli pobudujemy sobie piękne drogi, jeżeli pobudujemy sobie podjazdy, ale jednak w gruncie rzeczy najbardziej liczy się człowiek. Przede wszystkim człowiek i jego dobra chęć, ponieważ w niczym nie pomogą em, najwspanialsze urządzenia, jeżeli spotkamy się z, z najzwyklejszą obojętnością albo wręcz niechęcią.
Pan Andrzej dodaje żartobliwie, że niepełnosprawni nie są zaborczy i ze stworzonych dla nich udogodnień mogą przecież korzystać także inni. Kobiety z wózkami, osoby starsze. Za chwilę może się okazać, że takie architektoniczne ułatwienia mogą być pomocne dla każdego z nas.
Jeden ze zgierskich księży regularnie wydaje swoje wspomnienia w postaci publikacji książkowych. Tym razem proboszcz Mirosław Strożka, bo o nim mowa, przygotowuje się do wydania kolejnego dzieła. Do współpracy zaprasza mieszkańców Zgierza. O nowym projekcie z proboszczem zgierskiej Fary rozmawiała Agnieszka Zaręba.
Proboszcz Mirosław Strożka wydał już kilka publikacji, teraz przygotowuje się do kolejnych. W pisarskim dorobku księdza znajdują się między innymi wspomnienia, śpiewnik zatytułowany Bogu i Ojczyźnie, Zgierska Fara, Historia i Skarby, a także szereg kalendarzy i wydawnictw audio. Tym razem Mirosław Strożka pracuje nad pamiętnikiem zgierskiego proboszcza.
Będzie dotyczył wielu ludzi, y, mieszkańców Zgierza, którzy w różny sposób zapisali się w historii miasta i w historii naszego kościoła, których poznałem i którym jestem wdzięczny za wiele spraw. To będzie mniej więcej taki alfabet Zgierzan, około sto nazwisk.
Mirosław Strożka pełni swą posługę w Zgierzu od ponad dwudziestu lat. Zna historię miasta i przyglądał się przemianom w nim zachodzącym. Jednak przy tak obszernej publikacji potrzebuje pomocy.
I tutaj gorąca prośba do Państwa, gdybyście mieli jakieś archiwalia, a więc wspomnienia, listy, zdjęcia dotyczące na przykład naszego przedszkola parafialnego prowadzonego przez siostry pasterki, ochronki.
Wówczas takie materiały można przynosić do kancelarii kościoła lub bezpośrednio po mszy świętej do proboszcza, najpóźniej do końca listopada.
Zgierz to miasto znajome kierowcom z całej Polski. Przecinają je dwie drogi krajowe. Miasto bardzo często zakorkowane. Mieszkańcy są jednak do tej sytuacji już przyzwyczajeni. Sami zgierzanie, jak wynika ze statystyk, z roku na rok kupują coraz to mniej pojazdów.
Liczba sprzedanych samochodów nowych zmalała w stosunku do zeszłego roku o około dwadzieścia pięć procent. W związku z tym samo przez się tych samochodów mniej się rejestruje.
Ci jednak, którzy pojazdy nabywają, w dzisiejszych czasach coraz częściej nie muszą stać już w długich kolejkach do ich rejestracji, ponieważ zamówić ją można przez telefon lub internet, tak jak w przypadku Wydziału Komunikacji w Zgierzu.
Terminów jest bardzo dużo dostępnych i nie trzeba stać w długiej kolejce, denerwować się, oczekiwać, tylko można sobie właśnie poprzez korzystanie z tej naszej, ze strony powiatowej umówić na, na dzień wizyty w Wydziale Komunikacji.
Wprowadzony jest tutaj także łatwy w obsłudze system biletowy. Z informacji zawartych na bilecie dowiedzieć się można między innymi ilu klientów czeka w kolejce w danej chwili bądź jaki jest średni czas obsługi jednej osoby. Choć ilość wyjeżdżających na ulicę samochodów spada, to ich jakość znacząco wzrasta.
Większość to jest nowych aut o wysokim standardzie.
Wiele użytkowników przechodzi na nowe auta, na auta ekonomiczniejsze, ponieważ zużycie paliwa w tych czasach odgrywa dużą rolę.
Wszyscy zmieniają samochody. Każdy, kto chce mieć samochód, chce mieć coraz lepszy, prawda? Czyli, czyli coraz nowsze samochody.
Kierowcy często stawiają na fakt pierwszeństwa posiadania.
Wieczny problem, czy kupić kilkuletnie auto używane, czy nowe. Jednak klienci decydują się na nowe ze względu na to, że to jest nowe, że to jest ich, że oni są pierwszym właścicielem i że auto ma pełną gwarancję i nie muszą się martwić przez następne lata o samochód.
Nowe samochody spełniać muszą szereg kryteriów.
Podstawowe wymogi bezpieczeństwa, tak, czyli mieć w standardzie A B S i poduszkę kierowcy. Od przyszłego roku wchodzi przepis, który będzie wymuszał montowanie E S P przez wszystkich dealerów, przez wszystkich producentów samochodów. No a także normy emisji spalin. No, mamy normę Euro pięć, więc wszystkie auta muszą ją spełniać.
Plusem nowych aut na pewno jest ekonomiczność, są jednak i minusy.
Dużo elektroniki w autach tych nowoczesnych, no jednak ona ulega usterce i wiele podzespołów no niestety tutaj nie wytrzymuje. To już wpływa na awaryjność samochodów.
W tym warsztacie naprawiane są zwykle auta nowszej daty. Jak twierdzi właściciel, już niedługo starsze pojazdy zaczną kompletnie znikać z ulic.
Auta z, rac-, z generacji dziewięćdziesiątego piątego a, a osiemdziesiątego dziewiątego już praktycznie wypierane zostają z rynku.
Czy niebawem na ulicach nie zobaczymy już jeżdżących legend motoryzacji? To się okaże. Jedno jest pewne, w pamięci pozostaną zawsze, choćby nawet nie poruszały się po drogach.
Na koniec informacja kulturalna. Magdalena Zawadzka, aktorka znana z przygód pana Michała czy Igraszek z diabłem. Od prawie pięćdziesięciu lat na naszych ekranach. W ostatni wtorek gościła w Zgierzu, ukazując swoje nowe oblicze. W tej kulturalnej uczcie wziął udział Kuba Niedziela.
Do Zgierza popularna artystka przyjechała w ramach promocji książki. Na mapie jej autorskich spotkań nasze miasto pojawiło się nieprzypadkowo. Okazuje się, że zgierska biblioteka cieszy się dobrą sławą na warszawskich salonach.
Pani Maria Czubaszek w zupełnie prywatnej rozmowie z panią Magdaleną Zawadzką powiedziała: jedź do Zgierza, fajna biblioteka, niezwykła atmosfera, no i ta cudowna zgierska publiczność. Po takim zachęceniu przez panią Marię Czubaszek pani Magdalena Zawadzka nie wahała się ani chwili, by przyjąć zaproszenie i spotkać się z mieszkańcami naszego miasta.
Gustaw i ja to opowieść o małżeństwie z wybitnym aktorem Gustawem Holoubkiem. To historia pełnej ciepła i zrozumienia relacji między artystami znanymi z pierwszych stron gazet, którzy nieraz musieli zmagać się z problemami życia codziennego. Dwudziestoletnia różnica wieku między małżonkami mogła być kilkadziesiąt lat temu szokiem dla ówczesnej obyczajowości, jednak bohaterowie książki nie przejmowali się zdaniem innych.
Nie należy na to zwracać uwagi. Jak się nie zwraca uwagi, to sami to wszystko samo cichnie i umiera naturalną śmiercią. Te ploty, te wszystkie y, pomawiania, te, te zdziwienia. Nie należy się tym przejmować. Trzeba żyć swoim życiem.
Magdalena Zawadzka podkreśla, że pomysł na napisanie książki zrodził się po śmierci męża, a zbieranie materiałów, przypominanie sobie anegdot z ich wspólnego życia było dla niej swego rodzaju terapią. Teraz energię czerpie ze spotkań z ludźmi przychodzącymi na wieczory autorskie.
To, co dostaję od ludzi, to jest więcej niż jakiekolwiek pieniądze. Dlatego, że to jest akceptacja, ciepło. Przychodzą nie po to, żeby mi zrobić krzywdę, tylko po to, żeby mi dać coś dobrego od siebie. Wymiana myśli, wymiana doświadczeń, bo to jest przecież rozmowa, a przede wszystkim właśnie ta serdeczność, ta akceptacja, to, to powiedzenie mi nawet milcząco, że jesteśmy z tobą.
Wypełniona po brzegi sala biblioteki, gdzie zabrakło już miejsc siedzących, ludzie cierpliwie czekający w kolejce po autograf, wreszcie tłumnie odśpiewane sto lat dla obchodzącej dzień wcześniej urodziny aktorki, na pewno zrobiły wrażenie na naszym gościu. Zresztą pozytywne wrażenie było obopólne.
Trzeba poznać osobę bliżej, żeby się do niej przekonać i takie wrażenie stworzyła, wchodząc tutaj już do biblioteki, jako taka ciepła i przyjazna osoba.
Trwają już przygotowania do kolejnego wieczoru autorskiego. Kierujący biblioteką nie chcą zapeszać i dlatego proszą, aby nie podawać jeszcze nazwiska potencjalnego gościa. Możemy tylko dodać, że jeśli dojdzie do spotkania, na pewno budynek przy ulicy Łódzkiej znów pękać będzie w szwach.
To już wszystkie informacje, jakie przygotowaliśmy dziś dla Państwa. Proszę jednak o pozostanie z nami, ponieważ jeszcze dziś między innymi magazyn o środkach unijnych, tym razem poświęcony sali gimnastycznej przy Szkole Podstawowej numer dwanaście w Zgierzu. Następnie coś dla fanów szaleństwa na głowie, czyli Nie zadzieraj z fryzjerem, a na koniec relacja z jubileuszu istnienia Towarzystwa Śpiewaczego Lutnia w Zgierzu.